Temu w bardzo złym stanie odnaleziono w Tatrach byłego polskiego żołnierza, który przeżył poważne załamanie psychiczne, prawdopodobnie z powodu tego, czego doświadczył podczas dwóch zagranicznych misji.
Z nami pani Bernadetta Głębicka, psycholog, interwent kryzysowy. Dzień dobry. No właśnie, nie wiedzieliśmy na początku, kim jest.
Dzień dobry.
Już wiemy, że to żołnierz jednostki specjalnej, dokładnie Centralnej Grupy Działań Psychologicznych. Oczywiście nie wiemy, na czym dokładnie polegała jego praca, bo to są tajne informacje, ale możemy się domyślać, że wymagała dużej psychologicznej interwencji czy ingerencji psychologii i na pewno bardzo była stresująca.
Mhm.
Mogło dojść do czegoś takiego jak celowe wyparcie jakiegoś przerażającego wydarzenia w jego życiu, z czym doszło do wyparcia również całej pamięci i całej osobowości?
Tak, generalnie wszelkie misje mają to do siebie, że tam ludzie doświadczają nagłych, niespodziewanych wydarzeń. Najczęściej są to wydarzenia, które są niecodzienne i przekraczają normalne możliwości takiej wydolności psychofizycznej człowieka. Najczęściej mamy wtedy do czynienia z traumą. To jest bardzo specyficzne odczuwanie psychofizyczne.
A przecież to są twardzi, przepraszam, że wejdę w słowo, twardzi chłopcy, prawda? Ci, którzy są na froncie, są badani pewnie gruntownie, psychicznie, psychiatrycznie, psychologicznie.
To znaczy, tak, tylko jakby problem polega na tym, że jeżeli stykamy się ze śmiercią, albo widzimy jakieś wydarzenie, które może zagrażać utracie życia, wtedy dochodzi właśnie do takich bardzo specyficznych doświadczeń psychofizycznych. Tutaj pani wspomniała wyparcie. Tak, ja bym nawet powiedziała amnezja. Ten człowiek doznał takiego stanu niepamięci, wydarzenia bardzo silnie stresującego. I stąd ta jego podróż w góry, w miejsce całkiem nieznane i on w tej chwili tego nie pamięta. To się dosyć ładnie nazywa w psychologii tak zwana fuga dysocjacyjna, czyli stan niepamięci, ucieczki i ten człowiek zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, ale on nie pamięta.
Czyli możemy podejrzewać, że zachowanie tego żołnierza może być wynikiem tak zwanego zespołu stresu bojowego. Wyjaśnijmy, na czym polega ten zespół i jakie są jego najbardziej charakterystyczne objawy.
Tak. Zespół stresu pourazowego jest to zespół zaburzeń polegający przede wszystkim na potężnym uczuciu przerażenia, uczuciu strachu i takiej całkowitej bezradności. Charakterystycznymi takimi objawami są to objawy takie ucieczkowe, takie wycofanie z normalnej jakby, z normalnego funkcjonowania w życiu.
To jest raz. Uczucie takiego odrealnienia, depersonalizacji, derealizacji to się nazywa, czyli jakby uczucie, że jestem tu, a jednocześnie mnie nie ma.
Ale słyszymy także o ucieczkach w alkohol, w narkotyki, o próbach samobójczych.
Więc to jest jakby kolejna konsekwencja, ponieważ są to najczęściej wydarzenia stresowe, więc my próbujemy jakoś z tego stresu, z tego napięcia uciec i uciekamy albo w alkohol, albo w narkotyki, albo...
Tylko ja się zastanawiam, czy teraz leczenie tego pacjenta i podobnych przypadków będzie polegało na przywróceniu mu pamięci, nawet o tych strasznych wydarzeniach, które on wyparł, najprawdopodobniej no, celowo wyparł, chciał wyprzeć.
To znaczy jest to typowy mechanizm obronny, tak naprawdę, żeby nie zwariować. Generalnie tak, jest dosyć, my jako interwenci kryzysowi jesteśmy szkoleni, żeby pomagać takim osobom wyjść z tego zespołu stresu pourazowego, ponieważ niestety on ma, jeżeli się nie zadziała w odpowiednim momencie, czyli tak naprawdę do 2-3 miesięcy po traumatycznym wydarzeniu, wtedy jest nam dosyć ciężko taką osobę jakby wyprowadzić z tego wycofania.
A czy prawdą jest, że sami żołnierze bardzo często nie chcą skorzystać z pomocy, ponieważ boją się stygmatu człowieka słabego psychicznie?
Troszeczkę tak, ale znowu z drugiej strony jest to typowy mechanizm obronny, ponieważ w momencie, kiedy doznajemy stresu pourazowego, charakterystycznym kolejnym objawem jest uciekanie, unikanie mówienia o tym, co się wydarzyło i wszystkich jakby z tym związanych czynności, więc
To bardzo ważne, co pani mówi. Oni narażali życie na froncie. Ważne, żeby państwo potem potrafiło wesprzeć tych chłopaków, bo na to zasługują. Bardzo dziękujemy za to spotkanie i mnóstwo cennych rad.
dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Jeszcze dodam, że 30 marca wchodzi w życie nowa ustawa o weteranach i miejmy nadzieję, że poprawi ona system opieki nad tymi,